Witajcie, z ciekawości kupiłem dwa kilogramy P R L-u, aby sprawdzić, co mogę w nich znaleźć. Przeglądam je w poszukiwaniu destruktów, odmian, a nawet ładnych stanów. Rzadko decyduję się na takie rzeczy. Wolałbym kupić jedną jakąś fajną monetę, ale zestaw nie kosztował nie wiadomo ile i postanowiłem to zrobić. Może trafię coś ciekawego, na pewno to zobaczycie. Ale całość poszukiwań Wam daruję. Czas, jaki mi to zajęło, to około półtorej godziny. W tle górnego rogu zobaczycie całe poszukiwania w przyspieszonym tempie, a ja przejdę od razu do podsumowania i w trakcie tego pokażę Wam, co mi się udało znaleźć. Na sam początek zacznę od dwudziestogroszówki z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Jak wiadomo, są jej dwie odmiany, których tutaj udało mi się trafić aż dziesięć zestawów, w których dodatkowo cztery sztuki małej daty. Nie wszystkie z nich są w rewelacyjnym stanie. Najlepiej właśnie wyglądają te dwie sztuki, które w tym momencie Wam prezentuję. Posiadają w miarę przyjemny wygląd, ale pomimo tych stanów i tak wszystkie mnie cieszą. Kolejna grupa prezentuje się następująco. Znajdują się w niej monety okolicznościowe i obiegowe. Są tutaj trzy sztuki jagody w stanie agonalnym. Maria Curie Skłodowska, Prus, Kopernik oraz pięć groszy z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku dwa razy. Hmm. Jedno jest w ciężkim stanie i posiada na swojej powierzchni ziemię i jest to na pewno wykopek. Też miłe zaskoczenie się trafiło, bo znalazłem monetę z drugiej R P, którą jest dwa złote z tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku. Sreberko wpadło. A, i powracając do tej pięciogroszówki z tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku, która jest cała w zaschniętej ziemi, dokładając do niej te dziesięć złotych ze Skłodowską, podejmę się pewnej rzeczy. Postaram się je wyczyścić w miarę swoich umiejętności, a użyję do tego zestawu, który już dawno nabyłem, więc niech się w końcu na coś przyda. Kolejna grupa zawiera już monety, które posiadają ładne stany, dwa plus minus jeden, w miarę przyzwoite stany. A dlaczego je odłożyłem? Podobnie jak wcześniejszą grupę, tutaj też je spróbuję wyczyścić specjalnym płynem do tego przeznaczonym. I druga sprawa, żeby nie było, osobiście odradzam jakiegokolwiek czyszczenia monet, lecz na potrzebę filmu raz mogę przymrużyć oko i to zrobić. Sam jestem aż ciekaw efektów, które mi się uda uzyskać, ale to już znajdzie się w innych filmikach. Trafiłem także pięćdziesiąt groszy z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, które posiada na rewersie dwie różne wielkości litery O w napisie groszy. I na sam koniec destrukty, których nie było zbyt wiele. Dwie lekkie skrętki, końcówka blachy oraz trzy duchy na awersie dwuzłotówki. Ostatnio Wam mówiłem, że tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy jest obfity w ten błąd, ale też można go spotkać na tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym. I teraz właśnie znalazłem na osiemdziesiątym piątym, lecz on nie jest aż tak widoczny jak na późniejszych rocznikach. Od rocznika osiemdziesiątego szóstego na awersie spotkamy już inny wygląd orła. Znajdując taki destrukt, fajnie się to naprawdę prezentuje. W tym filmie by było to wszystko. Zachęcam Was również do subskrypcji kanału. Pozdrawiam i do zobaczenia.